Przedstawił pan ten proces transformacji jako bardzo sprawnie przeprowadzoną operację służb specjalnych i muszę powiedzieć tak, ja pamiętam realny socjalizm, tam niewiele rzeczy działało sprawnie. Skąd akurat w tym miejscu no taka sprawna organizacja, przemyślane działania długofalowe, skąd to się bierze?
No, coś tam ci ludzie muszą umieć. Wie pan, oni może zarządzanie, znaczy może kierowanie państwem im wychodzi gorzej, natomiast wydymanie kogoś to im lepiej wychodzi. Bo to, wie pan, to tak jak z oszustem. No, oszustowi na ogół wychodzi dobrze oszukiwanie. Gdyby on został tak zostawiony sam sobie i na przykład, no nie wiem, jakimś majątkiem miałby zarządzać i nie miałby kogo oszukiwać, no to zaraz wszystkie jego wady by się ujawniły. Natomiast dopóki on tego nie robi, a jeszcze dodatkowo, no to było, nie oni to zaplanowali. Mówię, to decyzja została podjęta na najwyższej półce polityki światowej i tutaj pewne rzeczy tylko wykonali sprawnie. Wykonali sprawnie. Trzeba powiedzieć, że sprawnie. No generał Kiszczak nieboszczyk, niektórzy, ponieważ uważają go za przeciwnika politycznego, odmawiają wszelkich zalet. Ja tak nie uważam. On pewne zalety miał. Charakteryzował się takim specyficznym rodzajem mądrości, który nazywamy sprytem. Bo tego mu nie odmawiam. Że tego sprytu użył w złej sprawie, to jest inna rzecz, ale sprytny był. Nie da się ukryć, że sprytny był. No i dodatkowa sprawa to jest, znaczy taki finał, to trudno powiedzieć, że to finał, bo to cały czas historia się nie zatrzymała, cały czas proces dziejowy się toczy. To była kolejnym etapem, można powiedzieć, była taka 18 czerwca tego roku Międzynarodowa Konferencja Naukowa MOST, jaka się odbyła w Warszawie. Dlatego międzynarodowa, że oprócz naszych ubeków wzięli w niej udział ubecy izraelscy. I pretekstem do tej konferencji była 25. rocznica pierwszego transportu rosyjskich Żydów do Izraela przez Warszawę. W tym celu została utworzona jednostka GROM dla ochrony tych transportów. No i później już nie wiadomo było, co z nią zrobić. No jak już powstała, to została. No i tego. I to był pretekst, te wspominki takie rocznicowe, to był pretekst do tego, że nasi razwiedczykowie przedstawili, czy stronie amerykańskiej ofertę dalszego utrzymywania w ryzach mniej wartościowego narodu tubylczego w zamian za gwarancję dalszego na nim pasożytowania. Wygląda na to, że oferta została... Dlaczego ta oferta została złożona? No, kiedy prezydent Obama w drugiej połowie 2013 roku zresetował swój poprzedni reset w stosunkach amerykańsko-rosyjskich, no to stało się jasne, że znowu przechodzimy pod kuratelę amerykańską. I to, co dzisiaj powiedział pan minister Siemoniak, on rzadko się z nim zgadzam, ale tu akurat ma rację, że obecnie mamy do czynienia, już skończyła się pieredyszka po zimnej wojnie. Znowu wkraczamy w kolejny etap zimnej wojny. I w związku z tym ta kuratela będzie dosyć tak poważnie traktowana. W związku z tym trzeba było przebudować polityczną scenę, wyeliminować z niej stronnictwo ruskie, które zostało zepchnięte do głębokiej defensywy, osłabić stronnictwo pruskie. No i teraz jest stronnictwo amerykańsko-ruskie, którego eksponentem, tak ja w każdym razie uważam, jest Prawo i Sprawiedliwość. Ale tylko idiota stawia wszystko na jedną kartę, to znaczy na jedną partię. A jak mu ta partia zacznie podskakiwać, to co zrobi wtedy? Dopiero będzie szukał alternatywy? Nie, musi mieć już zawczasu przygotowaną. Jak mu ta partia zacznie podskakiwać, to powie tak, no to ja już mam tu przyjaciół, proszę, z nimi się będę przyjaźnił. Jak się wam nie podoba, to wtedy oni mówią, a nie, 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 podoba nam się. To co jeszcze mamy zrobić, żeby udowodnić, że my jesteśmy lepszymi przyjaciółmi niż oni? No, następuje rywalizacja o względy protektora. To jest mechanizm znany od starożytności. Nazywa się dziel i rządź. Dziel i rządź. Dlatego oferta ze strony Razwiedupra została przyjęta przez stronę amerykańską. No i bardzo ciekawe teraz, bo każde państwo poważne, jak wchodzi, że tak powiem, na teren państwa pozostałego, bo państwa się dzielą na dwie kategorie, państwa poważne i pozostałe. Więc jak państwo poważne wchodzi, czy przejmuje nadzór nad państwem pozostałym, to co robi? Pierwsza rzecz, ustanawia tam władzę tak zwanych naszych sukinsynów. Naszych sukinsynów, a eliminuje sukinsynów jakichś takich nie naszych. Prawda? No i tu u nas nie ma wyjątku. To jest tak samo jak wszędzie. Musi być, scena polityczna musi być przygotowana pod kątem potrzeb amerykańskiej polityki Aktywnej amerykańskiej polityki w Europie Środkowo-Wschodniej, no i została odpowiednio przebudowana. Także tu, wie pan, nasi bezpieczniacy wystarczy, że mają umiejętności wykonawcze. To oni nie muszą wymyślać, bo od tego są starsi i mądrzejsi, a tu wykonawcze, no to na tyle to tam dają sobie radę, jak to mówią.
Musimy demonstrować przed siedzibą generała Dukaczewskiego, przed siedzibą generała Czempińskiego, przed siedzibą generała Petelickiego. Ja nie wiem, gdzie oni siedzą, ale w każdym razie przed tymi siedzibami, bo oni tak naprawdę tworzą dyrektoriat prawdziwych władców Polski. Nie ta banda drapichrustów, która tutaj siedzi. Oni nic nie mogą. Oni nic nie mogą, oni mogą tylko wypić i zakąsić. Więc z nimi nie ma co rozmawiać, bo oni nic nie mogą. Oni są wystrugani z banana przez prawdziwych władców naszego nieszczęśliwego kraju.
Polaków nie można zostawić samopas, ponieważ nie może być tak, ponieważ ten naród ma organiczną niezdolność do zarządzania takim dużym państwem, a nie może być tak, żeby w środku Europy było siedlisko anarchii. Trzeba nad Polakami ustanowić kuratelę starszych i mądrzejszych. No to wtedy i dla Europy będzie dobrze, i dla nich będzie dobrze. Trzeba ich uratować przed nimi samymi. I wszyscy to przyjęli za oczywistą oczywistość i tak się stało. Dzisiaj ta formuła, która jest już właściwie ukończona, na skutek działań koordynacji dwóch polityk historycznych i działalności piątej kolumny w kraju, ta formuła jest podobna do XVIII-wiecznej, ale oczywiście są pewne różnice.